A ich tam teraz jedzie.
Mhm.
A tą wodę, żeby ominąć, by trzeba było wyskoczyć se tam na lewy. Wiem to, jaka tam jest głęboko.
No. Za nami już kolejka?
No nie. No jak na złość ich tam jest tyle, no. Jeszcze się tam ciężarówka ciągnie. No jechać, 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 jechać śmiało, no. Nowe drogi.
Co?
Nowa droga. Nowy przejazd.
No, nowa. Ponad pięć lat już ma. Nie nowa. Gwarancja wyszła, to już się może woda już postawić.